Cześć! Witajcie na kanale Pyszne Smaki. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Rozpoczął się Wielki Tydzień, dlatego dzisiaj Wam pokażę, jak zrobić mazurek wielkanocny. Przepis, który Wam pokazuję, jest to przepis na dwa małe mazurki. Możecie zrobić jeden większy, bądź tak jak ja, zrobić dwa, albo podzielić składniki na połowę. Zaczynamy od zrobienia ciasta. Na stolnicę wsypujemy pół kilograma mąki, dodajemy jedną kostkę margaryny i jedną szklankę cukru. Dodajemy jeszcze jedną łyżeczkę proszku do pieczenia oraz łyżeczkę cukru z prawdziwą wanilią bądź cukru waniliowego. Margarynę siekamy wraz z innymi składnikami i następnie rozcieramy masło i całość mieszamy ze sobą. Kiedy margarynę i sypkie składniki mamy już ze sobą zmieszane, dodajemy jedno całe jajko i dwa żółtka. Następnie całość ze sobą mieszamy i zagniatamy ciasto. Kiedy ciasto mamy już zagniecione, dzielimy je na cztery części.
Z jednej części robimy takie wałeczki cienkie, a z drugiej części będziemy robić spód mazurka. I jak widzicie, dwa takie cienkie wałeczki zaplatam ze sobą i to będzie bok naszego mazurka. Blaszkę wykładamy papierem do pieczenia i drugą część ciasta rozprowadzamy równomiernie po całej blaszce. Na boki układamy wcześniej skręcone ciasto. I tak wygląda spód mazurka przed upieczeniem. Ciasto wstawiamy do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni na około czterdzieści pięć minut. A tak wygląda spód naszego mazurka już po upieczeniu. Teraz będziemy robić wypełnienie naszego mazurka, czyli krem. Pomysły są naprawdę różne. Mam nadzieję, że Wam się ten spodoba. Zaczynamy od ubicia kostki masła. Następnie dodajemy łyżką kajmaku. Ja dodałam całą puszkę kajmaku, bo mazurek musi być naprawdę słodki. Ale jeśli nie lubicie aż tak mocno słodkiego, to możecie dać mniej. Następnie naszą masę wylewamy na wcześniej zrobione i ostygnięte ciasto. Jak widzicie, krem dajemy tylko do środka, brzegi zostawiamy takie, jakie są. I teraz ozdabiamy nasz mazurek. Ja do naszego mazurka użyłam pisaków cukrowych i płatków migdałów, ale można naprawdę wszystko.
Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału. Dajcie łapkę w górę, jeśli Wam się podobało. I do następnego filmiku. Cześć!